You think you're in love, it's so real.
Akcja. A teraz włączymy wiadomości.
Ale ja chcę bajki.
Bajki będą po wiadomościach. Teraz usiądź obok, będę ci bliżej.
To był wyjątkowy dzień, kiedy Polska odzyskała niepodległość, 11 listopada.
Nie. Zepsuł się telewizor.
Tato, a co to patriotyzm?
To było 11 listopada, kiedy Polska odzyskała niepodległość, a dokonane to było 11 listopada 1918 roku. A odzyskała dlatego, że była 123 lata pod zaborami. Na polski teren wkroczyły trzy państwa. Były to Prusy, czyli Niemcy, Rosja, Austria. Patriotyzm to miłość dla ojczyzny. O, telewizor się już naprawił.
Do hymnu państwowego.
Właśnie, dlatego Marsz, marsz, Jeszcze
Aha. Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
A teraz tą historię, którą wam opowiadałem, dokończymy kiedy indziej.
My friends are silent, must be out of luck. My old libido has been blowing my transistor.